Kierownica. Ale jest z kablami przyczepiona do rowera, nie odczepisz.
Tak, bo będziemy musieli chyba całość pociągnąć.
Ale ktoś musi ubezpieczać to, żeby nie uderzyć.
Ja na razie chcę wszystkie zbytki poobcinać, bo trochę ich tu jest. Żeby po prostu wziąć i cały pak pociągnąć, bo to bez problemu wyciągnę, tylko chcę, żeby mi tutaj wszystkie fazbocle nie przeszkadzały.
No to trzeba, tak, te boczne.
O, tu chyba instrukcja jest. Nie. Czemu ja myślałem, że to instrukcja? To jest jakiś plastik przyczepiony. To jest pewnie sztuca.
Trzymaj to, bo to jest ważna rzecz, bo to jest cała elektronika może tu gdzieś być.
Elektronika jest tutaj.
No właśnie, no. Jak stukniesz, to...
Dobra. I co? Tutaj bym się rzeczy już bym dźwignął. Cały czas.
Robię cały czas filmy.
Nie. Cały czas trzeba robić.
Robię krótkie filmy.
Dobra, wyciągam, uwaga.
Wow!
O!
<laughs> Jaki ładny!
Taki kolorowy.
Jaki kolorowy!
No.
Co tu robisz?
Kierownicę będziemy przykręcać.
No, kolory mi się podobają.
No, to jest najbogatsza wersja. Te, które były
Fajnie.
Najbogatsza w kolory?
jednorodne kolory. Słucham?
Najbogatsza w kolory?
Nie. Te, co miały jednorodne kolory, one były uboższe i tańsze też były. Czegoś tam nie miały. To najbogatsza wersja była kolorowa. Znaczy jest.